Siemano widzowie, tu Krytka trzynaście, a oto film Brawl Stars, ale to dwa tysiące dziewiętnasty rok. I o co będzie chodziło w tym filmie? W tym filmie chodzi o to, że będziemy się zachowywać tak, jak był dwa tysiące dziewiętnasty rok. Czyli nie używamy żadnych hyperów, żadnych gadżetów i możemy grać tylko z zadymiarzami, którzy byli w tym czasie oraz tylko na trybach, które były w tym czasie. Pierwszego zadymiarza, jakiego sobie wezmę na rundę, to jest Rico. Daj lajka, tak jak Rico. No i suba, jeżeli film się spodoba. No ogólnie widzowie, nie może, nie mogę się zagrać Rico srebrnym, bo to nie byłby dwa tysiące dziewiętnasty rok, tylko gramy Bro-, Brawl Balla, ale gramy y, to Bibi. Bo Rico jest dwa, był już w dwa tysiące dziewiętnastym roku widzowie, ale wtedy nie było skinów srebrnych i złotych, więc y, widzowie tutaj dlatego Bibi, a nie Rico. I tam bym praktycznie prawie, że no doszło do wtopy na odcinku, bo byśmy z-, tak naprawdę zagrali czymś, czego jeszcze w tamtych czasach nie było. Ojeju, jeju, będzie trochę ciężko, chociaż dobra, tam robią. Żeby tak otworzyli mapę, to będzie git, chociaż, znaczy no dla mnie nie, ale oni jeżeli ogarniają, to im lepiej, żeby, znaczy dla nich lepiej, żeby ta mapa była otworzona. Szczerze mówiąc też widzowie w ogóle trochę dziwnie się czuję tak nie grając. Znaczy tak grając zadymiarzem bez skina, co nie? No praktycznie w tym dwa tysiące dziewiętnastym roku pewnie chyba jeszcze nawet... Znaczy też zależy w którym okresie, ale no tak na przykład na początku to nie wiem, czy raczej chyba nawet jeszcze nie każdy zadymiarz miał skina. Bo wtedy jak dodawali zadymiarzy, to nie dodawali od razu do y, niego skina, tak jak to teraz robią, że dają skina od razu za dwadzieścia dziewięć gemów. Dobra, lecimy. Dobra, let's go. Y, tam porobił... Aha, była piłka gdzieś z tyłu, ale jest, to jest najważniejsze. Y, tutaj jest Hank. Dobra, dałem ulta, no przynajmniej trafiłem jedną osobę. Znaczy no, killnąłem jedną osobę. Yy, no i dobra widzowie, no to co, lecimy. Runda jest dosyć, powiem, intensywna. <laughs> Mapa totalnie rozwalona. Yy, ja już praktycznie drugiego hypera ładuję. A jest gdzieś no z połowa meczu. Yy, no i mocno, mo-, mocno, mocno, mocna runda. Dobra, niestety tutaj Hank mnie, widzowie, porobił. Hank u nich strasznie ogarnia, ale jak będzie otwarta mapa, to nawet fakt, że będzie ogarniał, za wiele mu nie pomoże. Zresztą ja tutaj lecę z Mortisem i ja mam Hypera i Mortis ma Hypera i z ultem, więc to jest ultimate combo, które ich porobi. Dobra. Uhuhu. To widzowie, no to to był triple frag, czy to nie był triple frag? No i dobra, jest frag. Tutaj pewnie Mortis prawdopodobnie sobie zrobi parad, yy, wleci z Hyperem. Chociaż nie wiem. Nie, nie, ale do, błagam cię, nie rób takiej głupoty, on jest debilem. On jest debilem, on jest głupi. On jest taki głupi.
Nie, ale ten Mortis jest taki głupi. Ten Mortis jest taki głupi, ja nie wiem, jak można tak trollować. Widzieliście, co on zrobił? Tak się nie troluje, widzowie, tak się nie robi, bo to naprawdę to jest niefajne. Więc przechodzimy na kolejny tryb, który wtedy jeszcze był i nie możemy grać starcia trio, widzowie. Bo wtedy było. Gramy solo, no i zagramy, jest wzburzona pieczara, widzowie. No to oznacza, że to jest chyba oczywiste, jakiego zadymiarza tutaj biorę. No oczywiście, że Shelly i nie bierzemy. Kurczę, widzowie, szczerze mówiąc, jeszcze nie przemyślałem jednej rzeczy, że ja w teorii mogłem też jeszcze robić tak, żeby powiedzieć, że na przykład nie mogę brać skinów z, yy, z tamtego okresu, ale już aż tak może rygorystycznie nie idźmy. W sensie chodzi mi, widzowie, o to, że tak jak miałem Rico srebrnego, no srebrnych skinów nie było w dwa tysiące dziewiętnastym roku, co nie? Yy, ale jakby szczerze mówiąc już pominijmy tą kwestię. Skin tak wiele nie zmienia. No i sobie zagramy tutaj szelką, znaczy właściwie już gramy i zobaczymy, postaramy się wygrać, bo tym Rico nam nie wyszło. No mamy tutaj Gusa, który no nie wiem. No nie wiem, nie wiem, no. Tak chce nas porobić, ale może być mu ciężko. W ogóle zauważyłem, że gadżet... Aha, nie, bo przecież ja i tak gadżetu nie mogę używać. Już, już miałem coś mówić o gadżecie, że a, taki gorszy, że tak średnio, no ale przecież ja nawet gadżetu nie mogę używać. Więc yy, tutaj nawet jakbym miał gliniane gołębie, to, no, to mi nic nie zmienia, widzowie. Ponieważ nie mogę używać. No tu jest Miko, ja na Miko mogę iść, bo Miko mnie nie porobi. Czy ja coś mówiłem? Żadnego z tych skinów nie było. Yy, no to gramy sobie zwykłym Rico i gramy na podwójnym szumie. Czyli widzowie na mojej mapie takiej najmniej ulubionej. Na mapie, którą najbardziej można powiedzieć, że hejtuję, nienawidzę, nie lubię. No bo najwięcej razy chyba na tej mapie w ogóle, widzowie, przegrałem. No i po prostu no nie lubię tej mapy. Źle mi się ona kojarzy. No a idziemy i gramy Rico, tym razem ze zwykłym skinem, żeby jakby naprawić nasz błąd z początku odcinka. Bo jakoś tak, nie wiem, nie tknęło mnie to, że wziąłem skina, który nie był w tym roku. Więc no, więc naprawiamy nasz błąd, żeby to rzeczywiście był taki feeling jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Bo, wiecie, fajne to były czasy tej gierki, fajnie sobie poprzypominać. Niestety gadżetu nie mogę używać, ale no cóż. No i napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście takiego trochę powrotu Brawla, jakiego był w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No bo ja na przykład tęsknię za takimi skrzynkami w takim wymiarze, jakie one tam wtedy były. No i co byście chcieli ze starego Brawla, żeby było do teraz? O, na przykład. Dobra. Mm. Mamy Dołga. Eee, dobra.
Dobra. Yy, będzie na pewno będzie gorąco. Yy, dobra, no powiem tyle, że na pewno będzie ciekawie. Nie wiem. Dobra, porobiliśmy, fajnie. Ale mamy z Hyperem tą. Dobra. Yy, dobra, tutaj robimy. Dobra. Yy, yy, dobra, tutaj muszę uciekać, bo tu mnie Dałk już goni. Dobra, e, widzowie, widzowie, Prime wrócił, Prime wrócił. <laughs> Dobra, lecimy, lecimy. Tylko ja się nie mogę healować, muszę pamiętać o tym. E, nie, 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 nie. Nie, widzowie, ja nie mogę używać gadżetu, to jest najgorsze. Dobra, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć. Ej, no widzowie, powiem tyle, że ru- nie, runda jest ciekawa. Ojeju, jakie to było close, widzowie. No ale runda była dowalona. Tam gwiazda gierki na luziku nam wleciała. No i odbiliśmy sobie tysiąc puchareczków na Rico. Dobra widzowie, w tym odcineczku byłoby na tyle. Elo.